Teraz następnym elementem krosien to jest sterowanie. Sterowanie mechanizmem bądź nicielnicowym, bądź żakardowym, prawda? Czyli krosna mogą być sterowane, nicielnice w krośnie mogą być sterowane mechanizmem krzywkowym, czyli proste sploty, sploty płócienne i pochodne, czyli tam Panama, ryps, możemy uzyskiwać przy sterowaniu, przy sterowaniu krzywkowym nicielnic. Po prostu wynoszenie jednej grupy na przemian, czy co, co, jakiś, co drugi cykl, można tak wyprofilować krzywkę sterującą tym mechanizmem mechanicznym unoszącym nicielnicę, że krzywki będą sterować. Sterowanie krzywkowe ma tą zaletę, że praktycznie krzywka raz może pracować przez wiele, wiele lat, dopóki się nie zużyje. Praktycznie nie, nie potrzeba nic w mechanizmie sterującym zmieniać. I to najczęściej w prostych, tak jak powiedziałem, splotach płóciennych i pochodnych splotów płóciennych. Następne sterowanie to jest maszynką nicielnicową. I maszynka nicielnicowa może być zarówno dolna, taka na przykład w krosnach Sulzer i w krosnach S T B używane są maszynki dolne albo górne, które są umieszczone na, nad krosnem. I sterowanie nicielnicami, tu możemy sterować nawet do szesnastu, szesnastu nicielnic, czyli możemy uzyskać tkaniny, tkaniny splotowe. Ja pokażę taką tkaninę splotową, nie żakardową, ale o takim skomplikowanym wzorze możemy sobie na, ta, na takim krośnie nicielnicowym wykonać. To nie jest, nie to jest żakardowe, ale można, można sobie po prostu yy, uzyskać. I sterowanie następuje yy, przy pomocy tej maszynki, maszynki nicielnicowej, tak ją nazywamy. Natomiast wzór, wzór sterowania jest zapisany, ja tu mam akurat od hafciarki, na, najczęściej dawniej było na takim papierze perforowanym, gdzie ten wzór się wybijało, zakładało się i sterowanie jest mechaniczne. Sterowanie polegało na tym, że w, tym, w tej, tej maszynce nicielnicowej są określone igły, które albo trafiają na otworek i wtedy przechodzą, czyli nicielnica, nicielnica jest wynoszona, albo nie, nie trafiają i nicielnica stoi na dole. I po prostu wzór w postaci takiej perforowanej specjalnej taśmy na, na wybijarkach się wybijało, wcześniej był zaprojektowany i Na, kros, na krosnach tych nicielnicowych właśnie y, tworzono, tworzono tkaniny splotowe o różnych, o różnych splotach.
Tu akurat kolorowe, ale, ale są na przykład o, nicielnicowe. To, tu są sploty rypsowe, rypsowe, panamowe tworzone, ale mogą być też tak na maszynkach nicielnicowych tworzone, tworzone sploty. Tu jest cztery cztery. No i trzeci rodzaj sterowania to jest sterowanie maszynką żakardową. Tkaninę z, z takim wytworzoną ta, z takim sposobem Państwu poka-, po-, pokazałem. Natomiast y, na czym polega sterowanie? Też, też y, sterowanie było za pomocą właśnie takiej, takich wzornic, wzornic tworzonych na kartach. Raporty były bardzo duże i sterowanie polegało na tym, że każda nicielnica za pomocą, za pomocą tej jednego takiego odciągu była sterowana na dole, na dole, bo wiadomo, w jedną stronę oczywiście maszynka wynosi, ale żeby na dół poszła, to zastosowano albo grawitacyjne, czyli na spodzie były takie pręty, pręty ciężkie wieszane, żeby mogły z powrotem tą nicielnicę opuścić na dół, albo elastomery, czyli coś na, na zasadzie gumki, takiej specjalnej, rozciągliwej, która powodowała, że to sterowanie mogło być w górę wynosił mechanizm, mechanizm żakarda, w dół, jeśli była taka, tak wynikało z, z raportu, ciągnął albo ciężarek, albo elastomer. Albo elastomer. To były krosna starszej generacji. Nowoczesne krosna mają ster-, maszyn-, sterowanie maszynkami nicielnicowymi już komputerowe. Żakardowe też mają sterowanie komputerowe. Także postęp technologiczny też idzie. idzie. To oczywiście przede wszystkim jest to kwestia czasochłonności, pracochłonności przy wykonywaniu wzornic, niezawodności, no i zmiana, zmiana wzoru na danej maszynie jest o wiele, wiele szybsza, bo tylko wystarczy zmienić, zmienić program, prawda, żeby, żeby uzyskać określony efekt.